Cześć, ten film będzie całkiem inny niż wszystkie filmy do tej pory na moim kanale, ale niestety muszę powiedzieć Wam, co się dzieje, dlaczego znikam, dlaczego mnie nie będzie i dlaczego się z Wami teraz żegnam tak naprawdę. Wszystko dowiecie się właśnie z tego filmu, oglądajcie koniecznie do końca, ponieważ mam Wam trochę do powiedzenia. Film nie będzie długi, natomiast dowiecie się z niego, dlaczego tak naprawdę znikam. Może zacznę od tego, że jakiś czas temu dostałem pewną propozycję pracy za granicą, a właściwie propozycję pracy w Holandii dokładnie, w szklarniach i tak dalej, czyli związane z zawodem ogrodnika. I oczywiście zamierzam z tej okazji skorzystać, ponieważ tak naprawdę trafia mi się jedyna okazja, żeby nauczyć się czegoś na taką większą skalę, bo jak wiadomo w Holandii są ogromne szklarnie, ogromnie dużo rzeczy można się nauczyć, ponieważ nie będę robić tam tylko jednej rzeczy, ale różne rzeczy, więc zamierzam z tej okazji skorzystać. Zabieram ze sobą znajomych, ponieważ jeżeli kogoś mogłem zabrać, no to zabieram i jedziemy taką większą sobie grupką. Nie wiem, czy będzie to praca łatwa, czy będzie to praca trudna, ale mam nadzieję, że podołam. Skoro podołałem z tyloma ogrodami w swoim życiu, które jest jeszcze krótkie, to mam nadzieję, że podołam również w pracy tam w szklarniach i że będę zadowolony z tego, czego będę miał możliwość się tak naprawdę nauczyć już tam na miejscu. Chciałbym się z wami jeszcze przed wyjazdem tak pożegnać, bardzo nieoficjalnie lub też oficjalnie, zależy jak do tego podchodzicie. Po prostu mówię tobie do zobaczenia, a mówię do zobaczenia dlatego, że oczywiście powrócę tutaj. Będą filmy z Holandii, tylko po prostu nie będzie filmów tutaj z mojego ogrodu, no bo fizycznie mnie tutaj niestety nie będzie. Oczywiście jeszcze będą 2 albo 3 filmy z Polski, natomiast później będą już tylko i wyłącznie filmy z Holandii przez około 2 miesiące, ponieważ na tyle wybieram się do Holandii, wracam prawdopodobnie w połowie września do Polski, więc mój ogród już po prostu zastanie jesień tak naprawdę. I no cieszę się, że jadę, tak? Tylko martwię się o ogród, martwię się o to, co się tutaj stanie, martwię się, kto się tym zajmie, czy moja mama zdoła się zająć tak naprawdę tym ogrodem, ponieważ wszystko robię tak naprawdę sam, ale mam nadzieję, że mogę oddać w ręce mojej mamie ogród. Na pewno coś tam zdziała, jeżeli nie za dużo, no to wrócę i będę działać ja. Więc żegnam się z wami tak oficjalnie, powiedzmy, i mam nadzieję, że będą te filmy z Holandii w miarę regularnie. Po prostu pokażę wam, gdzie pracuję, co robię, czym się zajmuję, co robię w wolnym czasie. Może wam pokażę, gdzie mieszkam. Tak naprawdę wszystko zobaczycie za niedługo. Wyjeżdżam dokładnie dziś, jest godzina 10 po 10 i prawdopodobnie już siedzę w busie. Ten film oczywiście nagrałem wcześniej, ale wy teraz macie okazję go oglądać na świeżo.
I oczywiście, jeżeli piszecie komentarze, ja na nie teraz odpowiadam tylko na transmisji na żywo, natomiast później po transmisji za jakiś czas również Wam na te komentarze odpowiem. Więc życzę Wam samych sukcesów w ogrodzie. Mam nadzieję, że moje filmy Wam się przydają, że chętnie powracacie na kanał, ponieważ jest Was tutaj już ponad 13,5 tysiąca, więc cieszę się z tego bardzo i mam nadzieję, że będzie Was regularnie przybywać, mimo tego, że nie będzie filmów z mojego ogrodu ani z ogrodów w okolicy, tylko z Holandii. Więc do zobaczenia. Kanału oczywiście nie zaniedbam, będę go tutaj pielęgnować ile tylko mogę i dbać o niego, no i o Was wiadomo, bo jesteście moimi widzami, czyli jesteście tak naprawdę najważniejsi, ponieważ to Wy tworzycie to, co tutaj jest. Ja tworzę filmy, Wy tworzycie całą społeczność, więc dziękuję Wam, życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmie.